Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, socjopatach, psychopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com lub kliknij na mój profil, a następnie zakładkę informacje. Narcyz cię odrzuca i tego się boi. Narcyz obawia się tego, kiedy cię odrzuca, kiedy kończy waszą relację. Kiedy narcyz cię odrzuca, chce zaprezentować ci pewną wizję. Chce sprawić, by wyglądało to tak, jakby był szczęśliwy, że będzie już bez ciebie. Jakby odjeżdżał w stronę zachodzącego słońca, w stronę lepszej przyszłości. Jakby wcale się tym nie przejmował. Jakby niczym się nie martwił. Narcyz chce, byś myślał, że jest szczęśliwszy bez ciebie. Celem narcyza jest odegranie takiej roli. Chce, by tak właśnie to wyglądało. Robi tak, ponieważ to daje mu wiele paliwa. To daje mu zasilanie. To nie ma nic wspólnego z prawdą. To tylko iluzja, jak cały związek z narcyzem. Narcyz starannie to zaplanował. Wie, jak planować. Wie, jak przygotowywać i odgrywać takie scenki. Mogą się one składać z wielu elementów. Mogą być przygotowywane miesiącami, tylko po to, by odnieść zamierzony efekt. Tak jak aktorzy ćwiczą nieraz miesiącami do danej roli.
Narcyz również przygotowuje się i pisze określony scenariusz, który później odgrywa, który później realizuje. Narcyz jest mistrzem manipulacji. Jest ekspertem manipulacji. Doskonale wie, jak zaprezentować, sprzedać ci coś fałszywego, w co uwierzysz. Narcyz sprzedaje ci iluzję, fałszywe wrażenie. Narcyz wie, jak sprawić, byś uwierzył w coś nie mającego nic wspólnego z prawdą. Jeśli uda mu się sprawić, że ty w to uwierzysz, to dla narcyza również będzie to wiarygodne. Wtedy narcyz może uwierzyć we własne kłamstwa. Może uwierzyć, że naprawdę jest mu lepiej bez ciebie. Będzie czuł się lepiej ze swoim życiem. Ale prawdą jest to, że nie wszystko idzie tak dobrze. Nie wszystko idzie po myśli narcyza, tak jak myślisz. To nie jest takie łatwe dla narcyza ruszyć do przodu ze swoim życiem i znaleźć kogoś, kto mógłby cię zastąpić. Nie każdy będzie robić to, co ty robiłeś dla narcyza. Nie każdy będzie chciał to robić. Wiele osób nie zgodzi się na takie traktowanie nie wiadomo jak długo. Wielu ludzi nie będzie chciało mieć do czynienia z narcyzem i on doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Dlatego, kiedy narcyz stara się pozyskać, zabezpieczyć nowe źródło zasilania, ma to na względzie, martwi się, obawia się, że może to nie wyjść tak, jak sobie zaplanował. To zajmuje umysł narcyza przez dłuższy czas i niepokoi go.
Narcyz nienawidzi rzeczy nieprzewidywalnych. Narcyz nienawidzi, jeśli nie wie, jaki będzie wynik, jaki będzie końcowy rezultat. Potrzebuje kontroli. Narcyz chce wiedzieć, co się wydarzy. Chce mieć nad tym pełną kontrolę. W przeciwnym razie, gdy jej nie ma, doświadcza strachu, doświadcza niepokoju, czuje się niepewnie. Czasem możesz nawet zaobserwować pewne objawy zaburzeń lękowych, czy inaczej mówiąc nerwicy. To skłania narcyza do działania. Podejmuje pewne niewłaściwe działania, popełnia błędy w otoczeniu nowego źródła zasilania. To może nawet czasami prowadzić do ujawnienia jego prawdziwego charakteru, tego, że jest narcyzem. Narcyz wie o tym, że większość osób nie będzie chciała mieć z nim do czynienia. Narcyz wie, że wiele osób zwyczajnie nie pozwoli sobie na takie manipulacje, na takie zachowanie. Niezależnie od tego, narcyz nie uważa, że robi coś źle. Postrzega to jako wadę u swojego źródła zasilania. Narcyz uważa, że źródło zasilania powinno znosić wszystko, jakiekolwiek zachowanie. Narcyz postrzega jakikolwiek sprzeciw jako atak na niego. Uważa, że ty mu coś robisz, że ty go krzywdzisz, że robisz to specjalnie. Gdy krytykujesz narcyza, gdy zwracasz mu uwagę, to uważa, że celowo zakłócasz jego spokój, celowo robisz mu kłopot, tworzysz niedogodności. Narcyz nie patrzy na to, jak gdyby jego partner po prostu nie chciał być w taki sposób traktowany.
Narcyz chce, żeby wszystko było po jego myśli. Narcyz jest do tego uprawniony. Jest zarazem bardzo arogancki. Uważa, że ludzie mają wielki zaszczyt go poznać, spotkać czy być z nim. Narcyz uważa, że jest to dla ciebie wielki przywilej, że jesteś w jego otoczeniu, że możesz ogrzać się w jego blasku. Jeśli z jakiegokolwiek powodu będziesz myśleć, uważać inaczej, to narcyz odbierze to jako zniewagę. Narcyz będzie uważał, że chcesz go zranić, że chcesz go skrzywdzić. Wtedy narcyz rozpocznie odgrywanie roli ofiary. Tego obawia się narcyz, gdy cię porzuca, gdy cię odrzuca, gdy cię zostawia, jak gdybyś nigdy nie istniał, jakbyś nie miał żadnego znaczenia. Obawia się, że nowe źródło zasilania nie będzie akceptować, nie będzie tolerować, nie będzie znosić takiego zachowania, jakie ty znosiłeś. Tego obawia się narcyz. Narcyz rozumie, że nie każdy będzie się tak podporządkowywać. Więc jeśli cię odrzuca, jeśli zostałeś porzucony, to jest właśnie ta rzecz, której narcyz obawia się najbardziej. Narcyz może nawet przewidywać odrzucenie, co sprawi, że wpadnie w panikę, co z kolei może prowadzić do tego, że wyjdzie na jaw jego prawdziwy charakter. Narcyz również obawia się tego, że ty możesz chcieć, ty możesz starać się go zdemaskować i pokazać światu, jaki jest naprawdę. Pokazać światu, kim jest naprawdę. Narcyz obawia się i bierze to pod uwagę, że możesz chcieć nawiązać kontakt z nowym źródłem zasilania.
Niezależnie od tego, narcyz nadal nie uważa, że zrobił cokolwiek źle. Uważa, że to on był ofiarą. Wierzy, że wszystko, co zrobił, ci się należało. Uważa, że wszystko, co zrobił, miało swój powód. Ty byłeś powodem. Twoje zachowanie było powodem. Wszystko, co zrobił narcyz, jest usprawiedliwione. Tak właśnie myśli. Tak uważa. I tego nie jesteś w stanie zmienić. Nikt nie jest w stanie tego zmienić. Narcyz nigdy nie sądzi, że zrobił coś źle. Dlatego zwykle, gdy narcyz spotyka nowe źródło zasilania, gdy poznaje nowe źródło zasilania, to mówi o tobie. Opowie, jaki to byłeś okropny, straszny, najgorszy. Narcyz powie, że byłeś szalony, w szczególności jak dalej starasz się z nim kontaktować, jak starasz się uzyskać odpowiedzi, czy wszystko naprawić. Narcyz będzie cię przedstawiać jako narcyza, psychopatę czy stalkera. Narcyz obawia się, że skontaktujesz się z nowym źródłem zasilania. Boi się tego. Boi się tego, że możesz starać się ujawnić, kim jest naprawdę. Gdzieś z tyłu głowy narcyz wie, że to, co zrobił, było złe, ale zawsze w jakiś sposób usprawiedliwia sobie to, co zrobił i wierzy później w swoje kłamstwa. Czasem, gdy było to szczególnie złe, to nie będzie usprawiedliwiał, ale po prostu zaprzeczał. Będzie udawał, że to nigdy nie miało miejsca, ale gdzieś tam, w otchłani niedorozwiniętego umysłu narcyza, wie dokładnie, co ci zrobił. Wie dokładnie, jak było.
Narcyz wie, że to była jego wina. Narcyz wie, że był powodem wszystkiego, co poszło nie tak. Narcyz wie, że jeśli zmieniłby swoje zachowanie, jeśli zmieniłby swoje postępowanie, to wszystko mogłoby potoczyć się zupełnie inaczej. Oczywiście narcyz jest tego w pełni świadomy. To jest prawie jak bitwa, która toczy się w jego umyśle. Narcyz usiłuje zwalczyć, wyprzeć poczucie winy. Usiłuje to nadpisać inną historią, która będzie dla niego dogodna, w którą będzie mógł uwierzyć, którą będzie sobie powtarzać tak długo, aż w nią uwierzy. Za każdym razem, jak usiłujesz przypomnieć to, co się wydarzyło naprawdę, to ranisz narcyza. Ranisz jego ego wielkości Jowisza. Narcyz często w takich okolicznościach wybuchnie albo będzie milczał lub ucieknie. Dlatego, że wtedy prawda wypływa na wierzch. Wszelkie emocje, które narcyz usiłował stłumić, usiłował poskromić, wszystko to znów staje się widoczne. To jest właśnie coś, czego obawia się narcyz, gdy cię odrzuca. Narcyz boi się tego, że mu nie wyjdzie z nowym źródłem zasilania. Boi się, że nie wszystko pójdzie po jego myśli, że nie wszystko potoczy się tak, jakby chciał, tak, jak sobie zaplanował. Narcyz gdzieś tam w otchłani jego umysłu wie, że nie jest dobrym człowiekiem. Narcyz miał już sporo nieudanych związków za sobą i wie, że z kolejnym może być tak samo.
Oczywiście narcyz się tego obawia. Z każdym kolejnym nieudanym związkiem obawia się tego bardziej. Nieraz nawet oczekuje odrzucenia, ale to on sam musi odrzucić cię pierwszy. Narcyz oczekuje nieraz kolejnej porażki, więc od chwili, gdy wkracza w kolejny związek, od chwili, gdy jest z nowym źródłem zasilania, nigdy nie ujawnia swoich zamiarów, nigdy nie ujawnia swoich planów w pełni. Narcyz zawsze zatrzymuje dla siebie pewne informacje. Robi z nich sekrety i tajemnice, dzięki którym ma przewagę nad otoczeniem. Narcyz stara się, żeby to nowe źródło zasilania ujawniło o sobie jak najwięcej informacji, które wkrótce posłużą za broń, wkrótce posłużą za amunicję. Prędzej czy później narcyz zawsze używa tego, co się o nas dowiedział, przeciwko nam. W jakikolwiek nowy związek wkracza narcyz, to wszystko jest zaplanowane. Wszystko jest już ustawione od samego początku. Narcyz nigdy nie zaczyna z czystą kartą, ponieważ spodziewa się, że coś pójdzie nie tak. Spodziewa się, że coś mu nie wyjdzie. Tak jak to już było wiele razy wcześniej. Niezależnie od tego, narcyz zawsze będzie odgrywał rolę ofiary. Zawsze będzie obwiniać inne osoby. Tak czy inaczej, to nie sprawi, że jego obawy, że jego strach zniknie. To tak, jakby narcyz wiedział, że wszystko, w co się pakuje, jest z góry skazane na porażkę. Dlatego od samego początku ma takie, a nie inne podejście i nawet nie stara się tak naprawdę próbować. Nie stara się, żeby mu zależało.
Narcyz ma takie podejście, jakby równie dobrze mógł nic nie robić, jakby to inni mieli wykonać jego pracę. Nieraz zastanawia się, czy obrać za cel poczucie wartości swojego źródła zasilania. Narcyz chce sprawić, by jego partner poczuł się niewystarczająco dobry, żeby poczuł się niewystarczająco dobry dla nikogo innego poza mną. Może wtedy właśnie zdecyduje się ze mną zostać. Tak myśli narcyz. Takie jest jego nastawienie. Taki jest jego stan umysłu. I wielokrotnie odzwierciedla to w rzeczywistości. Tak myśli też narcyz, gdy wkracza w nową relację, ponieważ miał już tyle porażek, tyle nieudanych związków i żadnych sukcesów. Narcyz zawsze obwinia wszystkich dookoła. Od samego początku narcyz oczekuje, że to się nie uda. Tak zakłada. Nie myśli, że coś mu się uda. Narcyz wchodzi w relację tak szybko, jak to możliwe. Dostaje to, co chce i już udaje się do innego źródła zasilania. Robi tak, ponieważ nie oczekuje, że taka relacja przetrwa. Nie myśli, że to się uda. Narcyz myśli, że nikt go nie zechce. Myśli, że nie warto w niego inwestować. Doskonale wie, że nie jest dobry. Wszystko rozchodzi się o to, by zdobyć to, co chce, jak najszybciej się da. Narcyz, jak tylko zdobędzie to, co chciał, to ucieka, zanim wszystko się zawali. Musi mieć już wtedy kilka planów awaryjnych. Czy to będzie helikopter na dachu, schody czy winda. Narcyz nigdy nie bierze jednego źródła zasilania na poważnie. Gdzieś tam, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy, zawsze są ukryte inne osoby.
Nigdy nie chodziło o to, żeby zbudować coś, co przetrwa. Narcyz wie o tym, że jest do tego niezdolny. Wie o tym, że nie ma takich cech, że nie ma takich zdolności, by mogło to przetrwać. Od samego początku nie ma żadnego powodu, nie ma żadnej inicjatywy, by postępować dobrze, by traktować ludzi w porządku. Narcyz skupia się tylko na tym, co dla niego najlepsze. Skupia się tylko na sobie i na tym, co chce. Narcyz nie ma nic do zaoferowania ani tobie, ani nikomu innemu. To iluzja. To gra, która ma na celu to, żebyś uwierzył, że jednak narcyz ma wiele do zaoferowania, gdy tak naprawdę nie ma nic. Narcyz jest w ciągłym strachu, że ludzie go w końcu rozgryzą, że zostanie zdemaskowany. Nie ma niczego gorszego dla narcyza niż lęk przed opuszczeniem, niż lęk przed odrzuceniem. To narcyz chce być tym, który odrzuca cię pierwszy i nie pozwoli na to, by było inaczej. Narcyz chce mieć kontrolę nad tobą i nad sytuacją. Dlatego właśnie całe jego życie stało się grą. Narcyz zgarnia to, co chce i idzie już zgarnąć jak najwięcej od kolejnej osoby. Narcyz zawsze stara się uniknąć nieprzyjemnych konsekwencji, zawsze przed czymś ucieka. Nie jest w stanie zbudować niczego znaczącego, niczego istotnego. Jest do tego niezdolny. Nie jest w stanie zbudować niczego, co przetrwa, ponieważ jest w ciągłym strachu przed zdemaskowaniem, ponieważ jest w ciągłym strachu przed odrzuceniem.
Jeśli żyjesz dla akceptacji ludzi, umrzesz z powodu ich odrzucenia. Lecrae Devon Moore. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję.